Dzień dobry wszystkim, witam Was w moim nowym filmiku na YouTubie. Dzisiaj witamy się na miejscu, w którym będę Wam pokazywać. Zazwyczaj witam się z Wami z mojego domu, <laughs> aczkolwiek dzisiaj udało mi się zebrać cały sprzęt i wyjechać z nim na wycieczkę. Witam Was w Port de Canonge. Jest to bardzo malutki port. Powiedziałabym, że no nie dość znany, bo ja tak naprawdę usłyszałam z nim, o nim pierwszy raz jakieś z dwa trzy miesiące temu, a dzisiaj postanowiłam tutaj przyjechać. Znajduje się on na zachodzie wyspy. Zaraz wrzucę tutaj może mapkę, bo to jest tak małe miejsce, że wydaje mi się, że fajnie było, żeby Wam to zwizualizować na mapie. Okej, ja już nie będę przedłużać, ja Was tylko zapraszam na mojego Instagrama wyspiara kropka p l, na mojego bloga wyspiara kropka p l. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a spodoba Wam się ten filmik, komentujcie, dawajcie łapki w górę i do zobaczenia za chwilę.
Tak jak wcześniej wspomniałam, Port de Canonge znajduje się na zachodzie wyspy, więc on jest położony właśnie w tym górzystym krajobrazie, co jest piękne, bo tak naprawdę możecie sobie wyobrazić, jak leżycie na plaży, która znajduje się u stóp gór. Zawsze każdy, kto odwiedzi właśnie taką plażę, mówi, że jest naprawdę bardzo zachwycony ze względu na to, że ma takie poczucie, że właśnie leży nad morzem w górach. Patrząc na horyzont ma tak naprawdę taflę wody, a patrząc do tyłu ma właśnie góry. Jeżeli chodzi o drogę prowadzącą do Port de Canonge, znajduje się on tak około, około czterdzieści minut od Palmy autem, ze względu na to, że ta droga po prostu, tak jak widzicie, jest taka kręta i tak naprawdę ostatnie dwa kilometry jedziemy, tak jak teraz widzicie, jest dość ciężko, szczególnie jeżeli jakieś auto jedzie z naprzeciwka, co w sezonie, w sezonie zdarza się zdecydowanie częściej. Tuż przy plaży i przy porcie znajduje się parking, tak jak teraz widzicie. Możemy sobie dojechać do samego końca. Często ludzie, nie zdając sobie sprawy, czy tam dalej jeszcze można dojechać, nawet nie w przypadku tej plaży, zostawiają gdzieś auto bardzo, bardzo daleko i potem idą, a później żałują. Także tutaj spokojnie możemy sobie dojechać. Jeżeli nie, to możemy stanąć wcześniej w uliczkach, ze względu na to, że przed y, tym miejscem, w którym teraz się znajdujemy, a już po zjechaniu z tej takiej krętej ulicy, y, są normalnie domy i tutaj niektórzy ludzie mieszkają. Podejrzewam, że jacyś bardzo lokalni mieszkańcy, więc również znajdują się parkingi przy ich ulicach, przy domach i tak dalej. Pamiętajcie, aby stosować się do zakazów i nakazów, ze względu na to, że bardzo łatwo można tutaj doprowadzić do mandatu. Tak jak widzicie, tutaj już mamy nasz łódkowy port. Ludzie zostawili i zabezpieczyli sobie łódki na zimę. Może nie na zimę, ja nie wiem, czy one są też tak naprawdę teraz używane. Wiem, że w lecie na pewno to wszystko jest pootwierane i ludzie tymi łódkami normalnie wypływają.
Słuchajcie, gdyby ktoś kiedyś się zastanawiał, jak takie łódki są wciągane, są właśnie wciągane za pomocą tego dźwigu, no i tego jest jeszcze kilka innych, no i są one po prostu e, wciągane na, po tych deskach. No i te deski są właśnie po to poukładane, żeby te, tym łódkom, te łódki było e, prościej wprowadzić, żeby się tam nic nie zahaczało, nic nie zepsuło i tak dalej, i tak dalej. No nie wiem jak wy, ja się kiedyś nad tym zastanawiałam, o tu mamy kolejny, ja się kiedyś nad tym zastanawiałam, także tłumaczę, może, może akurat komuś się przyda.
Dobra, ale idziemy na górę. Zobaczymy, co jest jeszcze wyżej. Zresztą nawet jak nic nie ma, to i tak lepsze widoki, widoki są zawsze z góry. W przyszłym sezonie w ogóle chciałabym sobie kupić kajak. Zastanawiałam się nad e, albo paddleboardem, albo nad kajakiem. Oba te rozwiązania są super. O, to jest fajnie. No ale kajak jest dwuosobowy, także możesz zabrać zawsze jakiegoś kompana, nie? O, to jest fajny widok. Proszę.
Z tej strony mamy również kolejne wejście na plażę. Możemy po prostu się przejść naokoło i troszeczkę się powspinać. Ale teraz interesuje mnie Inna rzecz. Teraz przed nami widzicie, jest takie zbiorowisko drewna. Wyobraźcie sobie, że to są pozostałości po huraganach, po sztormach, które były w tym roku na Majorce. Generalnie Majorka jako tako nie ma żadnych katastrof, nie ma tutaj jakichś trzęsień ziemi, nic się szczególnego nie dzieje. Tornada występują, ale tylko na tafli morza. E, aczkolwiek są właśnie bardzo duże wiatry, szczególnie w tym okresie teraz, e, jak to początek roku, tym takim bardziej zimowym, no i zdarzają się jesieniami i wiosnami powodzie, ale powodzie znowu znajdują się po drugiej stronie wyspy. Wcześniej nie zdawałam sobie sprawy, że ten problem jest taki duży i takie mocne wiatry były w tym roku na Majorce, ze względu na to, że w mieście aż tak tego nie było czuć. Spójrzcie teraz na kolor wody. My tak naprawdę jesteśmy już wieczorkiem tutaj w tym miejscu, w tym porcie. No i wyobraźcie sobie, jaka woda musi być przeźroczysta w momencie, gdy jest pełne słońce, gdy nawet teraz jesteśmy w stanie zobaczyć każdy kamyczek. No i mamy nasze majorkańskie osiołki, one tak naprawdę chyba królują na Instagramie, wszyscy sobie robią z nimi zdjęcia. Em, są bardzo, bardzo, ale to bardzo przyjazne. Przychodzą do Ciebie właśnie, żeby się pogłaskać, nawet możemy zauważyć. Próbują oczywiście dostać coś, bo są przyzwyczajone do tego, że ludzie je karmią. Naprawdę są bardzo zadbane, dodatkowo ludzie nie robią im krzywdy, także możecie podejść, może poczęstować, jeżeli macie coś dla nich, no i oczywiście pogłaskać.
My już będziemy powoli spadać do domku, bo robi nam się zimno, ale jeszcze chciałam powiedzieć, że wszelkiego rodzaju grille i ogniska z zasady są zakazane na Majorce, są jedynie dostępne w miejscach, no, tam, które są przygotowane. I o tym też zrobię odcinek. Postaram się wybrać się do takiego miejsca pod namiot, chociaż pod namiotem spałam ostatni raz pięćdziesiąt lat <laughs> temu, no ale, ale wiem, że bardzo dużo ludzi to interesuje, więc e, wydaje mi się, że powinnam Wam to pokazać. No ale chciałam powiedzieć, że właśnie w takich miejscach, jak nie ma policji, bardzo daleko od głównych ulic, ludzie też sobie jakoś radzą. I tutaj na przykład mamy rozłożone belki, my właśnie na jednej sobie siedzimy i e, tutaj na pewno było jakieś ognisko, a pewnie kiełbaski, tego typu sprawy.
Okej, to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja generalnie uważam, że to jest bardzo fajny port. Warto tutaj przyjechać, jeżeli macie chwilkę wolnego czasu, ponieważ jest bardzo klimatyczny, ale ze względu na drogę, która do niego <laughs> prowadzi, no, no to zajmie Wam ta droga chwileczkę, bo tak naprawdę sam zjazd to jest około pół godziny, przynajmniej w moim <laughs> wypadku, bo ja jakimś perfekcyjnym kierowcą nie jestem i po prostu jestem bardzo ostrożna. E, także zachęcam Was, żebyście tu przyjechali, ale nie planujcie sobie specjalnie tego miejsca e, jako, was, jako wasz must have na Majorce. Także jeszcze raz Wam dziękuję bardzo za Waszą obecność. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Po raz kolejny zapraszam na mojego Instagrama wyspiara kropka p l, na mojego bloga wyspiara kropka p l. Jeżeli Wam się podoba to, co robię, zapraszam na mojego Patronite, tam znajduje się pod nazwą Wyspiara. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam jeszcze raz do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Lajkujcie, komentujcie, czy ktokolwiek był tutaj. Może ktoś tutaj był, a o tym nie wiem, bo tak naprawdę chyba nie znam nikogo, kto tutaj przyjechał, e, oprócz lokalnych mieszkańców. No i tyle. Zapraszam do następnego odcinka. Dziękuję Wam bardzo, pa!